Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Kariery Papierka na moim kanale. A dzisiaj skoki w Polsce, skoki w Wiśle i w Zakopanem. Co prawda nie ma żadnego polskiego turu jak kiedyś, ale no przed własną publicznością jesteśmy liderami Pucharu Świata. Może nie z jakąś gargantuiczną przewagą jak sezon temu, ale jest świetnie. Drugi jest Olek, to jest piękne właśnie. Puchar Narodu też prowadzimy, super duet i to będzie okazja sprawdzenia się przed Igrzyskami Olimpijskimi, które już po Raszonowie, bo tam nie będzie drużynówki, tam będą z drużynowej konkurencji tylko super duety właśnie, a potem Zakopane drużynówka i konkurs indywidualny. W ostatnim odcinku wygraliśmy turniej 4 skoczni, pierwszy raz w karierze Złotego Orła zdobyliśmy, a trzeci tutaj ciekawy był Olek, Zniszczoł. Teraz pokażę wam na szybko wyniki PK i Fiska, bo się odbywały. Tutaj były dwa konkursy w Kuusamo. Prowadzi tutaj Spiewok, Haman przed Spiewokiem, z dużą przewagą, Tomasiak, potem Habdas. No i a propos, będę mógł dla was już komentować o wiele bardziej emocjonalnie, no bo już jestem zdrowy i mogę wam dobrze komentować. Fiska, były dwa konkursy w Raszonowie. No tutaj prowadzi, proszę państwa, Balhakon Biorent, drugi jest Landery, trzeci Truns, potem szósty Juroszek, dziewiąty Zapotoczny i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, no, dużo osób tutaj zapunktowało. No i co? Teraz przejdziemy sobie oczywiście do treningu na wielką, nie wielką, no Wisłę Malinkę na skoczni imienia Adama Małysza, ale zanim to powiem wam, że w superduetach z nami w parze, ja będę w drugiej grupie w superduetach, w pierwszej będzie Paweł Wąsek. Czemu nie Olek Zniszczoł? Olek Zniszczoł po turnieju 4 skoczni tutaj wygrał Bishop Seven, rozchorował się w piątek, no i co prawda tutaj wystartuje w Wiśle, ale w superduetach go nie będzie, a Paweł był dziewiąty w TCS-ie, więc myślę, że Paweł sobie poradzi. Paweł też jest w generalce na miejscu 25, więc jest niżej niż poza Tomkiem Pilchem, najniżej z Polaków, no ale ostatnia forma zdecydowanie u niego zwyżkowa. Widzimy się na treningu w Wiśle, a zanim to przeprowadzenie subskrypcji i lajka, żeby ta seria się rozwijała. Dziękuję za zasięg na moim kanale, no i czas już na serio, na przejście na skocznię. Po tym przydługim wstępie czas na zadanie na treningu, a zadanie jest na dwie gwiazdki. Skocz 128 metrów z minus piątej belki. O widzicie, przed chwilą wiało nam pod narty, teraz wieje w plecy, niesamowicie odwraca, a teraz znowu nam wieje pod narty, spokojnie, zaraz plastrony się zaktualizują. No, na te dwie gwiazdki nie wykonać to jest naprawdę na razie wstyd, bo to jeszcze druga próba będzie nam potrzebna, jeszcze wiało tak mocno pod narty, no oby, no chcę się bardzo dobrze przed publicznością zaprezentować, tym bardziej, że to jest ta próba właśnie superduetowa przed olimpiadą, no bo tam będą właśnie te super duety, nie udało się zrobić za na dwie gwiazdki, naprawdę jestem przerażony tym, że się nie udało, ale było no dość ciężkie, no cóż, czas na konkurs super duetów. W tych zawodach wieje w plecy bardzo zimno, na skoczni imienia Adama Małysza, 12 nacji na starcie, tak samo jak w Lake Placid, składy wiadomo, Pozmieniałem, jak to wygląda, jeśli chodzi o Czechów. Tu mamy Kołdelkę i Rydla, bo nie spodziewałem się, że oni tutaj będą startować, bo nie do końca to widziałem, ale dobrze. My w składzie, jak mówiłem, Wąsek, Papierek, no, czyli ja. No i dobrze, popatrzmy sobie na pierwszą grupę, to musimy tak symulować ręcznie do Pawła Wąska, bo jesteśmy liderami Pucharu Narodów. Jak tam sobie poradzi Paweł w tej pierwszej grupie pierwszej serii? Polska dopiero ósma, ale wiemy, że w Lake Placid zajdziemy z Olkiem miejsce trzecie, tam naprawdę pokonaliśmy Norwegów, a tutaj Norwedzy prowadzą. Bardzo słaby skok Pawła, no. Też nie, to lądowanie było słabe. Mariusz, no jak na wysokim poziomie bardzo. No i teraz co tam, Norwegowie wysoko. No my musimy skoczyć bardzo daleko, no oczywiście. Nie, wgrały się plastrony, już myślałem, że się nie wgrały. Wieje w plecy do metra sekundę, oby Wisła Malinka nie okazała się turbo ciężką skocznią, ale ten skok będzie bardzo ładny. My tu raz w karierze zwyciężaliśmy, jak na to jakie były warunki, to to jest świetny skok, 144 i 3 nota, chociaż indywidualnie byliśmy dopiero czwartą notą, co ciekawe. No, no, no. I jeszcze straciłem do Norwegów, ojeju, co tu się stało. Czas na serię drugą. Polska na miejscu czwartym, no w kontekście imprez nie wygląda to jakoś super kolorowo, jeszcze skaczemy u siebie. Co prawda z podziębionym Olkiem, którego nie ma w składzie, tylko jest Paweł. No ale no cóż, nikt nie odpada w tej drugiej serii, mamy tylko 12 ekip, prowadzi Norwegia, ale my tracimy tam naprawdę, naprawdę sporo. Widzę, że Japończycy tutaj poza pierwszą, poza top 8, no ale to się może pozmieniać, wiadomo. Teraz symulujemy do Mariusa Lindvika, który ostatnio trochę oszukał w Trondheim w realnym świecie, ale tutaj wiadomo, Fajski Jumping nie ma niestety dyskwalifikacji za kombinezon. A mogliby dodać Polacy na trzecim miejscu po skoku Pawła awansowaliśmy. Znowu dobry skok Pawła, tym razem lepsze lądowanie. Co ciekawe, Słoweńcy przegonili Norwegów. Tutaj bardzo dużo tracimy. Świetny skok Mogla, słabszy skok Lindvika, co ciekawe. No dobrze, Andreas Wellinger tam ładnie widzę skoczył. No i czy utrzymam to podium po tej drugiej serii? Warunki są spoko, więc powinienem je wykorzystać, ale to będzie świetny skok. Skaczemy przed naszą publicznością i dajemy sobie przepięknie radę. Jeszcze punkt dane, ależ to była genialna próba, finezyjna. No cieszą się tam Polacy na trybunach na pewno. Rozgrzali polscy kibice, no ależ indywidualnie jest. Nota jest świetna, zobaczymy, jak sobie Deschwanden prowadzi, Zajc świetnie. No i co zrobi Forfang? Forfang też świetnie, ale słabe lądowanie. Czas na serię, ostatnią serię, trzecią. I co ciekawe, po moim świetnym skoku wyprzedziliśmy reprezentację Słowenii, odrobiliśmy gigantyczne straty. No i odpada Kazachstan, Finlandia, Czechy i Włosi. Odrodzili się trochę Japończycy, Amerykanie tam ledwo co weszli. Widziałem, że okej, występ Kazachstanu.
No i co, my będziemy znowu zamykać tą, a nie, bo no Paweł oddał jeszcze swój skok. No i przed naszym skokiem nie trzeba skoczyć jakoś turbo daleko, no jest ok. Na pewno na podium Niemcy i Norwegia 123, więc nie jest jakoś daleko. Liczymy po drugie zwycięstwo w swojej karierze w konkursach super duetów powinno to być. Jest dobrze z progu, jest dobrze w powietrzu, jest daleko. Zwyciężymy w tych zawodach niepodważalnie. Polska trzeci raz w historii wygrywa zawody super duetów z papierskim składzie, drugi raz, bo wygrał przecież Titi z Olkiem i teraz właśnie Polacy jeszcze Piotr Żyła i Dawid Kubacki wygrywali w Lech Wersji w 2023 roku. Pokonujemy Niemców, Norwedzy trzeci, czwarta Austria, no i resztę ekip widzicie. Austriacy dość słabo. No i co? Zobaczymy. No i czas teraz na konkurs indywidualny. Nie wiem, coś się zlagowało. Czas teraz na konkurs indywidualny, w którym znowu wieje w plecy, ale znowu to się będzie odkręcać. Jak też mówiłem, jest Olek Zniszczoł. Zobaczymy, co on sam w sobie zaprezentuje. Jako że jest trochę chory. Zobaczymy, co zrobi Olek. Tomasz Pilch wysoko, a Olek Zniszczoł no jest wysoko, niewzruszony Aleksander Zniszczoł. Mamy 16 zwycięstw w karierze. Nasze drugie odnosiliśmy na Wiśle Malince w poprzednim sezonie, 136, żeby wygrać te kwalifikacje. No zobaczymy, zobaczymy. No będzie ładny skok. Czy sięgniemy po 3000 franków szwajcarskich naszego budżetu? Może tak się stać, bo to był genialny skok i tak, wygramy te kwalifikacje. Nie wiem po raz kolejny w tym sezonie, ale mało chyba kwalifikacji zwyciężyliśmy w tym sezonie w porównaniu do poprzedniego. Drugi Granerud, który wraca do wybitnej formy. Wszyscy Polacy się zakwalifikowali, Domem Perełce Jenbacher i Rockmasle. Nie przegrali tych kwalifikacji z tych popularniejszych osobistości w naszym skokowym świecie. Valentin Foubert, on, gdyby wygrywaliśmy, byłby sensacyjnie drugi. To było jedyne jego podium w karierze tej naszej rzeczywistości. A tutaj też widzę, będzie wysoko Valentin. Kto tam prowadzi? Mariusz Lindvik. Drugi Deschwanden. No i jak my się zaprezentujemy w tej pierwszej serii na skoczni imienia Adama Małysza. Jesteśmy tu świetni. Coś ruszyło od tego skoku w drugiej serii zawodów Super Duetów i to jest genialna próba, 137 metrów. O rekordu trochę brakło, ale prowadzimy po pierwszej serii. No jesteśmy niesamowici. 6 punktów nad Mariuszem Lindvikiem przewagi. Olek Zniszczoł też może walczyć o podium mimo tej jego choroby. Czwarty Żyła, też ex aequo z nim. Potem Wąsek, Kubacki. Niestety Tomasz Pilch nie wszedł do serii finałowej, do której sobie teraz przechodzimy. No i czas na drugą serię. Paweł Wąsek, Paweł był blisko podium, ale Olek też będzie drugim naszym Polaków, no. Widać, że się trochę dokurował w czasie, gdy my wygrywaliśmy z Pawłem konkurs Superduetów, ale teraz 130,5, żeby wygrać. Deschwanden już na pewno na podium. Daniel Tschofenig też co najmniej na trzecim jego stopniu, ale co my pokażemy, jest świetnie z progu, sztywniutko, w powietrzu nie jest, chyba to się wydarzyło.
I co? Powinno być, jest zwycięstwo. 17 w karierze. Pięknie i szóste w tym sezonie. Duża przewaga nad Deschwandenem wraca. Jest wielka forma od zaczęcia turnieju czterech skoczni. Trzeci Tschofenig. Dalej widzicie pozycję Polaków. Świetne są poza Tomkiem Pilchem, który nie wyszedł drugiej serii. Coś przepięknego. Przechodzimy sobie do generalki, no i zaraz na trening. No w generalce to niesamowite, że Olek się dalej trzyma, bo to nie wynika z lepszej dyspozycji Olka, która jest dobrze i tak stabilna, ale z tego, że Forfang po prostu zdobywa mało punktów, ale Invik coś tam goni, no ale no widać, polsko-norweska kolonia tutaj w tej czołówce. Tschofenig powinien trochę nadganiać moim zdaniem. Puchar Narodów świetnie wyglądał, prowadzimy. Nie spodziewałem się, spodziewałem się, że ten sezon będzie o wiele słabszy, bo tamten pierwszy Puchar Świata był takim wybuchem, a spodziewałem się, że będzie słabszy, a jednak jest nawet lepszy. No zobaczymy, co przecież się przyniesie Olimpiada. Przechodzimy już sobie na trening do Wielkiej Krokwi, na Wielką Krokwię. Na treningu zadanie tylko na jedną gwiazdkę skocz 136 metrów z minus trzeciej belki. No jest to prościutkie zadanie na Wielkiej Krokwi. My też tutaj zwyciężaliśmy, przypominam, drużyną. W poprzednim sezonie byliśmy drudzy, przegraliśmy tylko z Austriakami, ale ci sami Austriacy już nie są w tym sezonie tacy mocni, a trening zaliczony w tym odcinku w porównaniu do Wisły, gdzie nie udało się go zaliczyć. No i co? Czas na konkurs drużynowy. No i tutaj w końcu wieje pod narty, więc będzie naprawdę fajna rywalizacja. Cieszy mnie to niezmiernie na starcie 9 nacji. No my zamykamy jako liderzy Pucharu Narodów. W składzie Kubacki, dałem szansę Kubackiemu, nie Żyle, mimo że Żyły to jest ostatni sezon, jeszcze nie mówiłem, ale on potem zakończy karierę, bo chciał zakończyć karierę w sezonie olimpijskim, gdzie będzie w wysokiej formie, a jest dość wysokiej, no ale Kubacki lepiej skakał też na treningach, więc dostał szansę od trenera. Wąsek potem je Zniszczoł, no i ja, tak to się prezentuje. Dobrze, zobaczmy sobie pierwszą grupę. Polska, Polska! Co tutaj zrobił Dawid Kubacki? Opłacało się na niego postawić, pokonał Ortnera, pokonał Schmida, pokonał Domena Prevca, fatalnie Słoweńcy swoją drogą. Może lepiej na Maslego trzeba było postawić, albo na Lovrokosa. No i drugą grupę Paweł Wąsek, świetnie było w Wiśle, tutaj jest troszkę gorzej Paweł. 130,5, ale to świetny występ Forfanga, jaka przewaga Johana Andre, ale <clears throat> nasza przewaga nad Niemcami jest też spokojna. Olek Zniszczoł, on zobaczymy jak skoczy. Co zrobił Olek Zniszczoł? Matko jedna, 127 na... No, czyżby spadek formy Olka, kryzys przedolimpijski, 35 punktów Norwegów. No w końcu mieliśmy ten przełamać ten impas Austrii, bo Austria tutaj wygrywa w Zakopanem od 3 lat. Nasze ostatnie zwycięstwo to chyba 2,19, tak mi się wydaje, albo 18, nie jestem do końca pewien. No i teraz tak, o niebotyczną trzeba rekord skoczni skoczyć, którą swoją drogą należy do nas. 149 metrów rok temu w drużynówce go ustanawialiśmy, no może to nie jest jakiś genialny skok, ale trzeba mieć na uwadze, że wiało z tyłu.
No i no te Forfanga, wiadomo, nie ma podjazdu, bo 5 punktów do Forfanga indywidualnie straciliśmy. Ale to jest skok dobry i jesteśmy za Norwegą po tej pierwszej serii stratą 7 punktów. Odpada ciekawe Szwajcaria, przepraszam, Finowie. Jak skończył Deschwanden. No dość okej. Czas na serię finałową. Wielkie emocje w serii finałowej na pewno będą mieć miejsce. No i rok temu przegraliśmy z Austriakami, teraz nie chcemy przegrać z Norwegami. I oby powtórzył Dawid Kubacki, co w pierwszej serii. No nie powtórzył Dawid tego. Skoczył słabiej Tandę, dużo punktów no zyskał na tym, no i to już jest prawie 18, nawet 19 punktów. Finowie swoją drogą wyprzedzili Japonię, więc dobrze dla Finów, ale Paweł Wąsek, na niego liczymy, chociaż tu jest Forfang, to jest ciężko, no i znowu ta strata jeszcze 26 punktów wynosi, no. Forfang już nie aż tak dobrze, no ale Paweł też skoczył gorzej, no. Też musimy mieć to na uwadze, no i teraz skocz Olek daleko, proszę cię o to, no nie, no nie, jeszcze za Austrię i Niemcy. Wydawało się, że przewaga nad nimi jest wysoka, ale nie jest aż tak. Do samych Niemców tracimy 33 punkty. Norwegów już nawet nie chcę komentować, ale chcę, żebyśmy chociaż tutaj stanęli na podium. Tutaj fatalny skok Olka 119. Co się dzieje z Olkiem w tym Zakopanem? No musimy teraz wywindować nas na podium, jak w ostatniej serii konkursu Super Duetów Lake Placid 125, żeby zająć czwarte miejsce, ale my nie chcemy czwartego miejsca. My chcemy wskoczyć na to podium, albo co najmniej na jego drugi stopień. Jest wysoko, będzie poza KS, jest daleko. Będziemy raczej na podium, 147,2 metry od naszego rekordu Wielkiej Krokwi, który wynosi 149 metrów. No i co, no i co, indywidualnie najlepsi byśmy byli. Ale najpierw teraz interesuje drużynowy wynik. Daniel Tschofenig, jak on skoczył. Daniel zepsuł, sporo punktów zyskaliśmy. To do Wellingera nie aż tak. Jesteśmy na podium, ale niestety za Niemcami. No mieliśmy przełamać ten impas, mieliśmy wygrać, bo na Rocket Tour wygrywaliśmy, a my jeszcze zajmujemy miejsce za Niemcami, to miejsce trzecie. O, przed Austriakami, no ale nie to miejsce, można powiedzieć. Trzeci stopień, potem widzicie następujące nacje. No szkoda, że się nie udało. Ale jak byli Niemcy blisko Norwegów. No jeden i jeden brakło, dobrze, że Norwedzy się obronili. Czas na konkurs indywidualny. No i znowu tu wiatr pod narty, ale strasznie zimno można powiedzieć w stolicy Tatry. No ale my w tej oto stolicy Tatry chcemy odnieść 18. zwycięstwo w naszej karierze i drugie z rzędu, bo w tym sezonie nie mieliśmy jeszcze ani jednego ciekawego zwycięstwa z rzędu. To jest bardzo ciekawa ciekawostka. No masło maślany Jan Hörl. No z nim rywalizowaliśmy do ostatniego skoku rok wcześniej, gdzie wygrywaliśmy ten konkurs indywidualny. Ale no tutaj też w kwalifikacjach będziemy o zwycięstwo w tychże kwalifikacjach rywalizować. Nie potrafiłem się wysłowić, skok papierka jest taki C. No i on nie wygra tych kwalifikacji, będzie za Janem Hörlem.
Jak po pierwszej serii, a rok temu, ale już dobra, nie będę wspominał tego rok temu, bo już to było, minęło, no i było dość dobrze. Można czasem to sobie powspominać. Wszyscy Polacy przechodzą, a ta rozgorzała publiczność, ta ich świetna publiczność zakopańska. Kibicują nie tylko Polakom, ale innych zawodników też wspierają. Świetnie, świetnie. A Kubacki jest drugi, no Hörl. No Hörl chyba lubi to Zakopane, to tak muszę uznać. 146 metrów, żeby teraz Hörla wyprzedzić, ale wiatr mi się odkręca pod narty, no tak to można skakać. No i to będzie ładny skok, nie będzie blamażu, ale nie jest jakiś to super próba, no. No ale to ile nam odejmą, to nie jest jakiś świetny skok. Chociaż co? Pierwsze miejsce? Sorry, że tak bez emocji w ogóle, ale no spodziewałem się, że tutaj zajmę, no nie wiem, piąte, a tu prowadzę. No wow, cieszę się z tego. Coś za dużo Niemców w czołówce, nie podoba mi się to. Trzeci Kubacki, świetnie. Ale 19. Wąsek jest drugi Żyła. Rzutem na taśmę wchodzi Olek Zniszczoł. Tomek niestety żegna się z drugą serią. No i przechodzimy sobie do drugiej serii. No i czy będzie nasze drugie zwycięstwo na Wielkiej Krokwi? Przypominam, że najwięcej ma Kamil Stoch ex aequo z Gregorem Schlierenzauerem, bo po 5-4 ma Adam Małysz. No ale teraz my, mam nadzieję, polecimy po to drugie. Konstantin Schmid, on może być, no on na pewno będzie na podium, Jan Hörl. Ale mam fatalne warunki, będzie daleko, to widać. Jeszcze w powietrzu ma mieć sylwetkę, jak daleko, ale było blisko upadku. 147 metrów, nie ma rekordu, ale jest nasze drugie zwycięstwo z rzędu. Wygrywamy z gargantuiczną przewagą na Wielkiej Krokwi. Uwielbiamy Wielką Krokiew, jesteśmy nowym królem Wielkiej Krokwi. Szósty Kubacki, szkoda poza podium, dziewiąty Wąsek. No i dalej widzicie, Olek awansował 8 lokat. No i tak się przedstawia podium, pięknie to wygląda. Podsumujmy sobie ten piękny odcinek. Nie wiem, jak to skomentować, ale znowu robi się tam coś takiego jak rok temu. No miałem ułatwić tą, miałem zrobić, żeby ta paczka była zawodników cięższa, ale no jest za łatwo. No ale no, może poziom się podniesie. Olek idzie w dół niestety, Forfang go goni. Puchar Narodów, no my prowadzimy sporą przewagą, tutaj się zdublowała ta przewaga, ona jest mniejsza tak naprawdę, to się coś źle wyświetla po prostu. Ten odcinek najkrótszy w tym sezonie, bo tylko dwa konkursy na Kulm, no bo chcę sobie taki spokojniejszy odcinek zrobić, a potem zostawić sobie Willingen 5, czy tam 6, nie, to jest 5, Willingen 5 i Rasnov, a potem w sobotę przyszłą, nie tą co będzie, tylko jeszcze za tydzień, Igrzyska Olimpijskie w Predazzo, znaczy w Corte d'Ampezzo, ale skaczemy wiadomo w Predazzo. Ja się będę już z wami żegnał. Do zobaczenia, miłego dnia, no i raczej miłego wieczoru. No i cześć!